Witam. Dzisiejszy filmik taki trochę będzie inny, też w innej scenerii, ponieważ chciałam, żebyście jakoś to tak oddzielili od reszty. Ja chciałam to oddzielić od reszty. Jak się możecie domyślić po tytule, mam mały kryzys. Tak. Często spotykałam się z ludźmi mającymi problemy w naszym hobby i oczywiście je wspierałam i tak dalej, ale zawsze wydawało mi się, że mnie ten problem nigdy nie będzie dotyczył, ponieważ no po prostu nie. Okazało się, że to nieprawda i chyba u każdego z nas w życiu są takie momenty, że mamy jakieś takie zachwianie się i tak dalej. Prawda jest taka, że już rok temu miałam taki mały kryzys, nawet o nim nie wspominałam, ponieważ bardzo szybko w ciągu kilku dni się z niego wyleczyłam, ale on dotyczył nieco innej sprawy, ponieważ chodziło o moją kolekcję koni, że była jak dla mnie już za duża. Ta kolekcja mnie przytłaczała, ponieważ w większości z koni nie używałam i mimo że były one fajne, to nie, po prostu były dla mnie niepotrzebne, więc no, przestały mnie one cieszyć. Ale sprawa szybko się rozwiązała, ponieważ część modeli sprzedałam, zostały tylko te, na których naprawdę mi zależy. Za te pieniądze zaczęłam sobie kupować takie, które teraz mi zaczęły być przydatne i tak dalej. I zauważyłam, że największą frajdę sprawia mi to, kiedy moja kolekcja jest w ciągłej rotacji, nie jest nigdy stała, ciągle coś się zmienia, ktoś odchodzi, ktoś przychodzi i wtedy jest fajnie i odkryłam taki mój sposób na y, prowadzenie mojej kolekcji. I jakby sprawa się szybko wyjaśniła i tak dalej. Natomiast teraz y, mój problem dotyczy nieco innej kwestii. Nie chodzi właśnie o modele, nie chodzi też o filmy, ale chodzi o kanał. Ponieważ przez ostatni czas nałożyłam na siebie bardzo niezdrową presję taką psychiczną regularności filmów na moim kanale. Bo wiecie, kiedy cały czas miałam wrażenie, że te filmy są rzadko, muszę robić je jeszcze częściej i tak dalej, i tak dalej. Jak Wam ostatnio wspominałam, przez całe wakacje planuję kręcić film fabularny River Past. Ja cały czas robię, kurczę, za bardzo powtarzam słowo czas. Przez ten cały okres faktycznie to robię i tak dalej. Jednak gdzieś tam z tyłu w głowie szpiluje mnie cały czas. Tam mnie tak, wiecie, ściska, <laughs> że musisz wstawiać regularnie filmy. Musisz mieć jakiś materiał, bo trzeba coś wstawić na kanał. I to było tak niezdrowe dla mnie, taka, to się stało taką moją obsesją, że przestało mnie jakby to cieszyć. Ponieważ ja zakładając kanał, robiłam te filmy dlatego, że sprawiają mi one radość, frajdę, że chcę się z wami czymś podzielić i wtedy będzie super, ja się będę cieszyć, wy się będziecie cieszyć. Natomiast teraz to wyglądało bardziej tak, że ja robiłam filmy dlatego, że gdzieś sobie tam w głowie Yy, zaznaczyłam, że muszę je robić, żeby coś było na tym kanale. Przestałam do tego podchodzić z takim podejściem, żeby mnie to cieszyło, żeby mi to sprawiało frajdę, tylko z takim podejściem, jakby to był mój obowiązek, na dodatek nieprzyjemny obowiązek. A to nie na tym ma polegać, bo tworzenie filmów ma mi sprawiać radość. I teraz zdałam sobie sprawę, że ja tak naprawdę nic nie muszę. Nie muszę wstawiać regularnie filmów, nie, nie muszę mieć jakiegoś materiału w gotowości rozpoczynać, ponieważ ja się teraz skupiłam na czymś innym. Ja się zajmuję produkcją filmową taką, no wiecie, moim filmem fabularnym i wcale nie muszę w międzyczasie tworzyć innych rzeczy na kanał. Nie muszę, po prostu nie. I jak nie chcę, nie czuję się na siłach, to wcale tego nie muszę robić. A prawdę mówiąc, kiedy przejrzałam sobie moje poprzednie dwa lata działalności na tym kanale, to w okresie od początku roku do wakacji filmów na kanale było czternaście, siedemnaście. Teraz było ich dwadzieścia jeden. I teraz dopiero zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę tych filmów nie było mało. I wcale nie były one nieregularne czy coś w tym stylu. Po prostu ja sobie je gdzieś tak zakodowałam w głowie, że to jest i niestety tak to sobie zaczęłam długo przyswajać, że stało się to dla mnie takim czymś uciążliwym. Na dodatek czasami jak widzę jakieś komentarze od niektórych osób, kiedy kolejny filmik, kiedy kolejny filmik, albo fajnie by było, jakbyś wstawiała częściej filmy, to to jakby zaczęło utwierdzać we mnie te przekonania, że te filmy są rzadko i że się nie staram, że tak dalej, że masakra i w ogóle, co jest zupełną nieprawdą i to zaczęło tworzyć we mnie takie błędne myśli i no stwierdziłam, że to już jest coraz bardziej uciążliwe, ponieważ ja wstaję rano i myślę sobie, musi być jakiś filmik na kanał przygotowany. Właśnie, że nie musi. I to też, żebyście nie myśleli, że ja nie mam pomysłów czy coś w tym stylu. Ja mam też drugi problem, że mam bardzo dużo pomysłów. Wszystkie bym chciała zrobić naraz, za wszystkie się biorę, zostawiam niedokończoną pracę, zabieram się za kolejną i tak tworzy mi się tych prac już kilka projektów, które rozpoczęłam, a których nie skończyłam i cały czas dokładam nowe, co też jest dosyć takie, no, niezdrowe, bo z jednej strony mam już rozpoczęte materiały, które w każdej chwili mogę dokończyć, tylko że zamiast je kończyć, to ja sobie biorę kolejne i to też jest takie, no, niefajne. Ale prawda jest taka, że nie rozpoczynałabym tych materiałów, gdyby nie ciążyła na mnie ta presja, że coś musi być na tym kanale. Dlatego postanowiłam sobie, że robię przerwę. Nie wiem jak długą, nie mam pojęcia jak długą, ponieważ to wszystko zależy ode mnie.
Kiedy znowu poczuję faktycznie chęć robienia tych filmów na kanał. Natomiast żeby nie było, to nie tak, że teraz już totalnie nic nie robię z kanałem, że nie będę nagrywać żadnych filmów w ogóle, nie będę się zajmować końmi i tak dalej, i tak dalej. Chcę się przede wszystkim skupić na tym, na czym tak naprawdę chciałam i co od początku mojego kanału było główną jakby koncepcją, czyli tworzenie filmów fabularnych. To jest coś, co naprawdę lubię robić i chcę to robić. A film River Past to była taka rzecz, którą sobie na te wakacje, że tak powiem, no, no chciałam to po prostu robić, przeznaczyć też na to czas. Ale nie mogłam się temu w pełni poświęcić, ponieważ gdzieś tam z tyłu głowy miałam to, że trzeba coś wstawić na kanał. No więc cieszę się, ponieważ teraz... Ale mi trzeszczy łóżko. Cieszę się, ponieważ teraz wiem, że mogę sobie tak odpocząć, zająć się właśnie tym filmem River Pass. Ale oczywiście też nie codziennie, ponieważ trzeba widzieć umiar. Jak będę przy tej rzeczy też siedzieć dniami, nocami, to również przestanie mi ona sprawiać frajdę, a nie o to chodzi. Więc to by było właśnie tak. Pewnie się pytacie, no to kiedy zaczniesz znowu robić filmy i co z tymi fi- wszystkimi filmami, które obiecałaś? One będą, ale w swoim czasie. Bo ja wiem, że obiecałam Wam konkurs, trzecią część poradnika, poradnik robienia zdjęć ze splashem, Q and A. W każdym razie te filmy będą, ale w swoim czasie, a ja potrzebuję odpoczynku, więc w najbliższym czasie, prawdopodobnie do końca tych wakacji na kanale już nic nie będzie. I być może kolejnym filmem, jaki zobaczycie na tym kanale, to już będzie zwiastun River Pass, kiedy w końcu już to zrobię i tak dalej. A jeszcze sporo pracy przede mną. Ale nie mówię, że to jest pewne, bo być może za dwa tygodnie na przykład najdzie mnie ochota i pomyślę sobie, a fajnie by było dokończyć to, zmontować, bo mam na to ochotę i faktycznie podejść do tego z taką radością, a nie presją. Bo najgorsze w tym wszystkim to jest właśnie ta presja i no nie chcę tego, ponieważ to zaczęło brnąć w złym kierunku. Pytałam się o porad wielu różnych osób i różne osoby mm, w różny sposób mi radziły. Usłyszałam też taką wersję, że nie możesz zrobić przerwy, jak zrobisz przerwę, to ludzie przestaną Cię oglądać, stracisz widzów i już nigdy do Ciebie nie wrócą i tak dalej. Może to prawda, może faktycznie tak będzie. Może ktoś po obejrzeniu tego filmu stwierdzi, że
Ale ty jesteś głupia, już cię nie lubię, nie wstawiasz filmu tak często i w ogóle popsułeś się, ja nie będę czekać miesiąca na nowy filmik, nie ma takiej opcji, idę sobie stąd, papa, już nie wracam.
e, no dobra, no trudno. Przede wszystkim ten kanał nie miał być jakimś rekordem zdobywania widzów, nie miał być też dla zarobku, ani coś w tym stylu. On miał być dla mnie, dla realizowania moich pasji i cieszenia się z tego. I jeżeli odejdzie trochę osób tylko dlatego, że nie podoba im się, jak rzadko albo nieregularnie wstawiam te filmy, no to trudno. Wiem, że wtedy zostaną już tylko te osoby, które naprawdę jakby są ze mną tak całym sercem i niezależnie od tego, co by się działo, one tutaj będą i może to nawet lepiej. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, bo naprawdę cieszę się, że będę miała w końcu taką ulgę. Już czuję taki spokój wewnętrzny. Ha. Pamiętajcie, że to, że nie będzie filmów przez jakiś czas na YouTubie, to nie znaczy, że nie będę aktywna tak w ogóle w społecznościach takich jak Instagram, ponieważ yy, ostatnio odkryłam w tym roku właściwie w sobie taką nową pasję do robienia zdjęć modelom koni i od tygodnia stałam się posiadaczką mm, aparatu. Mam taką lustrzankę, może nie jest to jakiś najnowszy model i tak dalej, ale no zaczęłam uczyć się robić zdjęcia aparatem, takim prawdziwym, nie z telefonu, więc też cieszę się, bo będę mieć nowe możliwości w robieniu zdjęć. I dopiero uczę się robić splash aparatem, bo to jest zdecydowanie trudniejsze niż telefonem. Więc yy, może nawet dobrze, że tego poradnika ze splashem jeszcze nie ma, bo wtedy ograniczyłby się on tylko o wersję telefoniczną. No, więc to chyba naprawdę już tyle. Nie będę przedłużać i dziękuję za to, że zostaliście do końca tego filmu oczywiście, bo kanał się nie kończy i filmy nadal będą. Tylko ja potrzebuję odpoczynku, trochę więcej czasu i wiecie. No, to chyba koniec. Pa, pa!